Gdzie moje pióra? O, a, o, o. Nie, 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 nie.
Kryształowe Królestwo, część pierwsza.
A! Kompendium magii, trzydzieści sześć tomów, gdzie one są? A! Fiszki! Muszę zrobić fiszki! Spike, chcę, żebyś mnie przepytał. Ze wszystkiego, z całej mojej wiedzy, calutkiej. E, to...
Twilight, weź się opanuj, to tylko test.
To tylko test? Tylko test! Księżniczka Celestia mnie wzywa do siebie na dywanik, a ty mi się każesz opanować, bo to jest tylko test? Kadence! O, słonko wzeszło, wstawaj z biedronkami!
Słonko wzeszło, wstawaj z biedronkami, klaszcz kopytka i ruszaj bioderkami.
Klaszcz w kopytka i ruszaj bioderkami!
Musimy się wybrać na pogaduchy, kiedy już Equestrii nic nie będzie groziło.
Kucyki mnie poznały. Powtarzam, zostałam rozpoznana! Rozumiem.
Wszystko na nic. Te kucyki cierpią na jakąś zbiorową amnezję albo coś. Udało mi się tylko ustalić coś o bibliotece.
Naprawdę? To czemu nie mówisz?
E, no właśnie mówię.
Ależ to... Nie wiem, jak to wyrazić. Po prostu brak mi słów.
<clears throat> Czym mogę służyć?
Więc y, szukamy tu książki.
Jest ich tu sporo.
To fakt. Zatrzęsienie książek.
My szukamy historii. Chcemy ustalić, jak królestwo chroniło się przed niebezpieczeństwem.
Tak, oczywiście. Historia, historia. A, tak.
A powie nam pani, gdzie ona jest?
Ja...
Gdzie Applejack i Fluttershy?
Fluttershy została, żeby pomóc Applejack na farmie, ale zaraz tu będą.
No tak, ale żeby księżniczka się spóźniała?
Wiezie ważnego gościa. Może to dlatego?
Ważny ten gość i rozlazły.
Może, jeśli to taki ważny gość, mają coś ważnego do zrobienia, zanim przylecą.
Może ma poroże jelenia, nogi kozła, skrzydła nietoperza i ogon węża.
Wtedy to byłby Discord.
Po co księżniczka Celestia miałaby do nas przywieźć kogoś takiego?
E, może powie ci sama?
Tylko spokojnie, Fluttershy.
Księżniczko, z całym szacunkiem. Jak mogłaś nam przywieźć Discorda? <clears throat> Za pozwoleniem.
Ale księżniczka na mnie liczy. No i już chyba wiem, co robić.
Serio?
Grunt to zdobyć jego zaufanie. Najlepszy sposób to być dla niego miłą i pozwolić mu się poczuć jak w domu.
I myślisz, że to zadziała?
Warto spróbować.
Zgoda. W razie czego szepnij tylko na pomoc, a wrócimy z elementami. Więc lepiej miej się na baczności, kolego! Nie widzę tu tego zaklęcia. Spike, masz książki, o które cię prosiłam?
Już ci je niosę.
Chciałabym mieć pod ręką zaklęcie przemiany.
A, a jeśli on wam odbierze elementy harmonii?
Księżniczka rzuciła na nie specjalny czar. O, o!
Co jest?
Rzuciła czar na elementy, ale nie na książki. Wszystkie strony, na których było zaklęcie.
Prawda, Angel?
Chcę cię zabrać do siebie. Z tego, co widzę, Discord wymknął się spod kontroli.
Wręcz przeciwnie, robimy wielkie postępy.
Poważnie?
Poważnie?
Zdobywam jego zaufanie, pozwalając mu pozostać sobą.
Przykro mi bardzo, ale on jest sobą do tego stopnia, że kradnie nam zaklęcia z biblioteki.
Dlatego jadł papier na obiad.
Zeżaruje? O!
Ojej.
Oczywiście! Uwielbiam podróże i zwiedzanie nowych miejsc, a tu u was, kochani, jest naprawdę przepięknie.
Tak, dziękujemy, miło słyszeć. Jestem Shining Armor.
O, książę.
Co się dzieje?
Na moje oko właśnie zapada decyzja, kto będzie gospodarzem igrzysk. Trybisz bazę?
A to ci historia. <laughs> Pierwsze widzę księcia.
<laughs> Naprawdę? Pełniąc taką funkcję, nie widuje ich pani często?
Gdzie tam? Jestem zwykłym dzikim mustangiem z Mustangi. Właśnie urlopuję. Nie sądziłam, że dane mi będzie spotkać koronowane głowy.
Pani nazywa się Harshwhinny i jest inspektorem do spraw organizacji igrzysk?
<laughs> Co, inspektorem?
Zabawiamy nie te?
Znaczy... Tak! Ale odprężenie! Pinkie Pie, zachowuj się.
Ach.
Miłej zabawy. Ja muszę teraz zrobić.
Smucą mnie bardzo twoje słowa, bo znaczą, że w mieście tyran zapanował.
Nie wiem już, co robić. Zostawiłam ich tam samych, ale nie mogę z nią walczyć na rogi.
Ja cię nauczę paru prostych sztuczek, dzięki którym ona nigdy cię nie pokona.
Ty chcesz mnie uczyć? Ona zna czary wieku, czary aury i inne.
Gdy chodzi o czary, bądź pewna, że Trixie Zekorze dorównać nie może.
I myślisz, że ją pokonam?
Mhm.
Zgoda, to zaczynajmy.
Twilight? Czy to ty?
O, jak żyję, nie widziałam czegoś takiego.
Ha! Twilight ma skrzydła! Ekstra! Będziemy razem latać!
Ależ ty jesteś alikornem! Nie wiedziałam, że one istnieją.
Impreza! Tańce!
Ojej, wyglądasz tak jak księżniczka.
To dlatego, że jest księżniczką.
O? Zaczekajcie chwilę! Ja? Księżniczką?
Odkąd tu przybyłaś, szerzysz dobroć, solidarność, oddanie, prawość, optymizm. I rzecz jasna masz charyzmę, jak na księżniczkę przystało.
Więc nie będę już twoją uczennicą?
Nie tak, jak do tej pory. Będę ci służyć radą, lecz to my będziemy się uczyć od ciebie. Jesteś natchnieniem dla nas wszystkich, Twilight.
I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright.